Dzień dobry, ostatnie tutaj Junami, zobaczcie, co się dzieje. Zobaczcie, co się dzieje po deszczach.
Tak zwane
Teraz zobaczcie, jaki jest tutaj, że tak powiem, problem. Baki nam się przesunęły. 300 ponad kilogramów. Traktor stoi tam, Jacek Żaba tutaj walczy.
Walczymy,
Ja stoję, bo gruby jestem, stoję tam. Jest szansa na wyjechanie. Dobra, Jacek, próbuj.
ale spróbujemy.
Nagramy pol.
Słuchajcie, no nie jest nam do śmiechu. Zobaczcie, jakie są koła zawalone. I jak to się...
Ale mamy szczęście, że mamy taki ciągnik, bo on jest silny i
Tak. Zobaczcie, szczęście tylko od Boga takie, a zobaczcie, co tam się dzieje. Na drodze, tam jest katastrofa całkowita. Zobaczcie, problem jest taki, że są kolejny, jest rozjechana.
rozjechana.
Ale ja robię przeciwwagę, Narkos robi tam przeciwwagę, jest szansa na uratowanie tych baków.
Ile na czwóreczkę.
Trójka, jedź, przepraszam, bo się uniosłem. Jacek, jedź trójką, na spokojnie. No i zobaczcie, duży traktor, duża, duża moc, jakieś 90 koni, nie więcej. Jacek jedzie pomału. Dobra. Zobaczcie, jak to się mieli wszystko. Tam niby jest trawa, tak? Spójrzcie tam. Naprawdę to nie są żarty. Problem polega na tym, że jak te baki się oprą o drut, to może być nie za ciekawie. Najgorsze jest to, że zbliża się już oczywiście 17, tak? Teraz spojrzę na mój super zegarek. Spójrzcie, czekajcie, czekajcie, bo muszę się dostać do zegarka. Myślę, że to będzie już niedaleko do 17. Ej, nie mogę się to tak. Problem polega na tym, że jest za 5 17. Dobra, to tyle. Bardzo. O, zobaczcie, jak on się kołysze. Zobaczcie, zobaczcie. Zobaczcie, jak on się kołysze. To jest ostatnie Junami. Ostatnie Junami. Zobaczcie, jakie to jest badziewo. Połowa tego idzie na soki, które później zarąbiste laski piją z czym? Żubróweczką. Pozdrawiam wszystkie dziewczyny i wszystkich chłopaków z kanału Łukasza. Zobaczcie, tam jest Jacek. Brudny jak kurwa trener, ksywa trener Smuda, tak? No tak, zobaczcie. Zobaczcie, to jest jeden przejazd. Co się dzieje z Rajką? A spójrzcie, ma przebiteczka tam. Tam będzie tragedia. Dobra, to do juterka lub do następnego dnia. Dobranoc, czekaj, trzymaj ta się, cześć.